Rodziny, które mają pewne problemy, czy finansowe, takie strukturalne, są dysfunkcyjne, mogą szukać pomocy oczywiście w takich instytucjach terytorialnych jak MOPS, GOPS, ale też przede wszystkim powinny szukać pomocy w organizacjach pożytku publicznego. I ja właśnie reprezentuję taką organizację. W 2011 roku założyliśmy Fundację Troska na rzecz wszechstronnego rozwoju dzieci i młodzieży. Nasza siedziba to jest dom świętej pamięci biskupa Jana Niemca w Kozłówku koło Strzyżowa na Podkarpaciu. I przede wszystkim tam przyjeżdżają do nas młodzi, gniewni wychowankowie rodzin, czyli dzieci, młodzież, w sumie od 16 lat, którzy tak naprawdę u nas angażują się w remont, w pracę tego domu i mają takie doświadczenie rodziny. Oczywiście przy tej pracy nawiązują między sobą dobre, świetne relacje, które otwierają ich właśnie na drugiego człowieka. Też zawsze jest obecny jakiś pedagog, wychowawca, z którym mogą porozmawiać i nazwać często swój problem po imieniu. Więc jeśli ktoś chciałby u nas spędzić taki czas, czy podesłać swoje dziecko, to jak najbardziej zapraszamy. Fundacjatroska.pl.